Cześć. Pytacie mnie ostatnio o sprawę dotyczącą transkrypcji zagranicznego aktu urodzenia dziecka, transkrypcji, czyli wpisania treści aktu do polskich ksiąg dziecka, które ma w akcie wpisane jako rodziców dwie matki. Zgodnie z obowiązującymi przepisami oraz orzecznictwem nie jest możliwa taka transkrypcja. W sprawie tej kilkakrotnie wypowiadał się Naczelny Sąd Administracyjny. Są postanowienia i wyroki dotyczące tej sprawy. I N S A stwierdziło, że bez względu na to, jaka jest forma ustalenia ojcostwa, czy dziecko rodzi się z małżeństwa, czy jest uznanie ojcostwa, ustalenie ojcostwa, czy są wpisywane do polskich akt tak zwane dane kryjące, kiedy ojcostwo nie jest ustalone, to jednak polski akt urodzenia zawiera dwoje rodziców, matkę i ojca. Nie jest możliwe wpisanie dwóch matek. Dlatego wpisanie, transkrypcja takiego aktu pozostawałaby sprzeczna z polskim porządkiem prawnym. Jednocześnie pojawił się jakby drugi nurt orzecznictwa i poglądów, że sam fakt odmowy transkrypcji też pozostałby sprzeczny z polskim porządkiem prawnym, czyli z taką podstawowym prawem do transkrypcji aktu. Jest nawet taki wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego. Wprawdzie w tym wyroku <coughs> sąd mówi, że nie można transkrybować ze względu na porządek prawny, a jednocześnie mogłoby to pozostawać sprzeczne z innymi przepisami i też naruszać porządek prawny. Czyli trochę taka mm, sprzeczność. Natomiast generalnie panują poglądy, praktyka, że nie transkrybujemy takiego aktu. Ale co w sytuacji, jeżeli dziecko jest w Polsce, funkcjonuje w Polsce, ma pójść do szkoły, ma pójść do przedszkola, może ma pojechać na wycieczkę i potrzebuje dokumentu tożsamości, dowód osobisty nie może być wydany bez PESEL-a. PESEL nie może być nadany bez transkrypcji aktu urodzenia. I słuchajcie, mamy trochę takie Jesteśmy w, bez wyjścia. Także tutaj chyba trzeba by gruntownie mm, zmienić podstawowe przepisy, tak? I zająć się tą sprawą. To jest kwestia ustawodawcy, myślę, nie mm, interpretacji kierownika Urzędu Stanu Cywilnego, czy nawet nie orzecznictwa Naczelnego Sądu Administracyjnego. To jest kwestia ustawodawcy i ustawodawca powinien określić raz na zawsze, czy, a jeśli tak, to w jaki sposób transkrybować tego typu dokumenty, czy wydawać dokumenty tożsamości takim dzieciom i nadawać numery PESEL. W tej chwili sprawa jest trochę bez wyjścia.